Siemanko, z tej strony Konersky. Jak wspomniałem w ostatnich filmach, kupujemy nowe zabawki, będziemy je testować i będziemy się nimi bawić. A kupiłem dwie proce. Na pomysł zakupu proc wpadłem na pomysł w momencie, kiedy zobaczyłem kanał na YouTubie tego pana. Gościu to guru procy. Sam je buduje, pokazuje, jak się z nich strzela i co ciekawe występował w programach typu Mam Talent, gdzie trafiał w karty z dużej odległości, która leżała na płasko. Swoje procy zakupiłem za kwotę 6 dyszek za sztukę, oczywiście w militariach, i są to modele Stil Crin Premium 303 i MFH Fox Outdoor Deluxe. Do proc oczywiście dokupiłem kulki szklane, gumowe, plastikowe, stalowe w różnych rozmiarach i wadze. Wybrałem różne modele, bo się troszkę różnią konstrukcją i chciałem zobaczyć, jak to się przekłada na strzelanie. Na testy obu modeli zaprosiłem zioma Mateusza i po sprawdzeniu, czy gumy w procach nie są popękane i filce nie są wytarte, rozpoczęliśmy zabawę. Trzeba to zrobić na początku, żeby nie było niespodzianki, że guma trafi nas w twarz, no i oczywiście okularki ochronne to mus, bo kulki latają wszędzie. Szybki kursik na YouTubie, jak celować, w jaki sposób układać ręce, no i zaczęliśmy zabawę. Pierwszy strzał i ogromne zdziwienie. Proca ma naprawdę sporego kopa. W treningowej blaszce zostają spore wgniecenia. Po rozgrzewce i pierwszych próbach przyszedł czas na normalne testy. Zaczęliśmy strzelanie na około 10 metrów kulkami gumowymi w kalibrze 10 mm. Samo strzelanie dość przyjemne, ale czuć, że kulki są dość lekkie i podatne na podmuchy wiatru. Na większych dystansach kulki gumowe potrafią skręcać na wietrze. Na mniejszych dystansach trzeba uważać, bo kulki gumowe po prostu wszędzie rykoszetują. Natomiast trafienie w puszkę czy butelkę powoduje tylko rykoszet od butelki lub wgniecenie w puszce. Potem przyszła pora na kulki szklane w kalibrze 16 mm i tutaj widać i czuć znaczącą różnicę. Kulki są znacznie większe i idealnie pasują do koszyka filca czy skóry. I co bardzo istotne, są znacznie cięższe.
Strzelanie z nich jest dużo łatwiejsze, bo łatwiej osiągnąć powtarzalność, a po trafieniu w cel od razu widać różnicę w mocy. Blacha treningowa ma znacznie większe wgniecenie, a trafienie w puszkę czy w butelkę z kilkunastu metrów powoduje rozerwanie materiału. Natomiast myślałem, że kulki będą się rozpryskiwać po trafieniu w beton, ale w moim przypadku znaczna większość rykoszetowała i można było z nich strzelać ponownie. Ale to z pewnością jest wina mniejszej mocy procy lub mniejszego naciągu. Co jeszcze fajne, szklane kulki widać jak lecą i łatwiej na większych dystansach nanosić poprawki. Przyszedł czas na kulki metalowe. Wybrałem dość małe kulki w kalibrze 8 mm. Kulki stalowe w tym kalibrze mają bardzo dużą prędkość początkową i strzelanie na 10 metrów nie było jakimś wielkim wyzwaniem, więc poszliśmy na jakieś 25 metrów. I po kilku minutach wstrzelałem się w cel i trafiłem w butelkę, która została po prostu rozerwana.
Jest! Ale poszła!
Od razu widać podczas strzelania, że kulka stalowa lata bardzo szybko i penetracja celu jest znacznie większa niż inne kulki. Na koniec próbowaliśmy kulek plastikowych i tutaj były największym rozczarowaniem. Kulki w kalibrze 10 mm są po prostu zbyt lekkie i co najwyżej nadają się na krótkie dystanse. Ciężko też osiągnąć nimi powtarzalność. My to o kulkach, a najważniejsze są proce. Proce znacznie się od siebie różnią, bo jedna ma stabilizator na przedramię i jest zakończona filcem, a druga jest klasyczna ze skórą na końcu. Posiada możliwość regulacji siły naciągu na ramionach. Strzelanie z modelu Crin Premium 303 jest łatwiejsze i mniej męczy nadgarstek i przedramię. W naciąg trzeba włożyć trochę więcej siły, ale dzięki stabilizacji nie jest to mocno odczuwalne. Celność procy w moim przekonaniu zależy od użytkownika i porównując do drugiego modelu jest w zasadzie tak samo. Jedyne różnice są podczas oddawania strzału, no bo w drugim modelu, czyli w modelu MFH Fox, który jest pozbawiony stabilizacji, po oddaniu powiedzmy 200 strzałów, jest już czuć w nadgarstku. Po prostu zaczyna drżeć ręka przy celowaniu, ale moim zdaniem jest to kwestia treningu i z czasem ten efekt zniknie. Siłę, którą trzeba włożyć w naciąganie gumy, jest bardzo podobna, ale dzięki skórzanej końcówce jest łatwiej ułożyć kulkę i lepiej się trzyma ją w dłoni. Celuje się też bardzo wygodnie, no powiedzmy, że jest bardziej stabilna. Testy były przeprowadzane w raczej średnich warunkach. Było dość zimno, bo było około 2 stopnie na plusie i hulał dość silny wiatr, co z pewnością też miało znaczenie podczas zabawy. Po zakończeniu testów poszperałem w necie na temat podobnych proc i na jednym z kanałów znalazłem test w żelu balistycznym, który idealnie pokazuje, jaką siłę ma taka proca i można sobie wyobrazić, co zrobi stalowa kulka po trafieniu na przykład w głowę człowieka. Po prostu zrobi masakrę. Naszym zdaniem obie proce sprawiły nam ogromną frajdę podczas strzelania i bardzo nas zaskoczyły swoimi osiągami. Obie proce to bardzo ciekawe propozycje dla osób początkujących, które po prostu jak my chcą spróbować czegoś innego. Obie proce są tanie jak barszcz, bo w granicy 100 zł możemy kupić procę i całą paczkę amunicji do zabawy. Wybór modelu oczywiście zależy od użytkownika. Już w sklepie po pierwszym naciągu gumy widać, która lepiej leży w dłoni i czy będzie nam latała ręka podczas celowania.
Jeśli chodzi o amunicję, to naszym zdaniem najlepszym wyborem są kulki szklane w kalibrze 16 mm. Robią po prostu robotę i naszym przekonaniu idealnie pasują do rozmiaru skóry w trzyfilcu w tych procach. Te mniejsze niestety wypadają ze skórzanego koszyka procy i ciężko utrzymać je w miejscu, co też przekłada się potem na celność i powtarzalność strzału. Także polecam, dziękuję i dobranoc. Słuchajcie, ja Wam polecam te produkty, bo to są tanie, proste, bardzo fajne rzeczy do zabawy, dają dużo frajdy i tak jak mówię, no słuchajcie, jedna proca i 200 sztuk amunicji to jest tyle, co wydajemy w Żabce na browara i chrupki. 8 dyszek, więc na dzień dzisiejszy to jest śmieszny pieniądz. A jak wkurzy Was sąsiad, to dziadowi w okno i tyle. A ja Wam dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia, cześć.